Jak uzyskać zwrot pieniędzy z kredytu, który został spłacony? Czy w ogóle można coś odzyskać, jeśli kredyt spłaciłem przed czasem i temat wydaje się zamknięty? I dlaczego banki nie chcą zawierać ugód z tymi, którzy kredyty spłacili? Zapraszam! Ostatni odcinek wzbudził bardzo duże zainteresowanie. Pytania, które powtarzały się w wielu komentarzach na moich social mediach, czy to dotyczące kredytów frankowych, czy dotyczące właśnie kredytów gotówkowych, euro, złotówkowych i tak dalej, i tak dalej. To co w sytuacji, kiedy kredyt jest spłacony, czyli teoretycznie zamknięty, czy moja droga do dochodzenia roszczeń jest zamknięta również? Na to pytanie dzisiaj w sposób bardzo ustrukturyzowany odpowiem, zaczynając od kredytów gotówkowych konsolidacyjnych, a następnie wszystkie walutowe, pseudowalutowe i stare kredyty złotówkowe. Odpowiedzmy sobie na pytanie, czy jeżeli wziąłem, czy wzięłam kredyt złotówkowy w gotówce, czyli gotówkowy kredyt lub konsolidacyjny i go spłaciłam bądź spłaciłem, to czy mogę dochodzić swoich roszczeń? Tutaj sprawa dotyczy kredytów zaciągniętych po osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Od tego dnia funkcjonuje ustawa o kredycie konsumenckim, no i kredyty były udzielane na dwa, trzy, pięć, dziesięć i tak dalej lat. Nie wszystkie kredyty są spłacone już, ale część spłacona jest. No i teraz, czy sytuacja, w której spłaciłem kredyt, jest jakoś w tej ustawie uregulowana? Tak. Dokładnie masz rok czasu od zamknięcia, masz rok czasu od spłaty kredytu na to, żeby powołać się na sankcję kredytu darmowego. Jeżeli w Twojej umowie są nieuczciwe zapisy, bank nie dopełnił jakichś swoich obowiązków, to wtedy możesz skorzystać z takiej części tej ustawy, którą właśnie jest sankcja kredytu darmowego. Ale rozróżniamy tu dwa rodzaje spłaconych kredytów. Pierwszy rodzaj spłaconych kredytów to kredyty spłacone zgodnie z harmonogramem. Czyli jeżeli, podam przykład, wziąłeś kredyt w dwa tysiące dwunastym roku na pięć lat, spłacałeś wszystkie raty i w dwa tysiące siedemnastym roku taki kredyt spłaciłeś bez żadnej końcowej wcześniejszej spłaty, to wówczas miałeś rok na powołanie się na sankcję kredytu darmowego. Co to oznacza? Oznacza to, że w takim przypadku ta sytuacja nie będzie już Ciebie dotyczyć. Jeżeli wziąłeś kredyt w dwa tysiące dwunastym roku na dziesięć lat i spłaciłeś go w dwa tysiące dwudziestym, na przykład w grudniu, to masz jeszcze dokładnie miesiąc na powołanie się na sankcję kredytu darmowego, bo od Twojej całkowitej spłaty minęło jedenaście miesięcy, więc warto zacząć działać już teraz, żeby zaraz ten termin Ci nie uciekł.
Trzynastym. Trzecim.
Drugi rodzaj kredytów spłaconych to są kredyty spłacone niezgodnie z harmonogramem, czyli spłacone przed czasem. Taką sytuację mamy wtedy, kiedy kredyt na przykład robimy refinansowanie, bo była większa rata, pozmieniały się oprocentowania i wielu z Was robi refinansowanie, czy nawet pośrednik kredytowy proponuje nam zrobienie refinansowania tego kredytu, czyli przeniesienie go do innego banku albo połączenie z innymi zobowiązaniami i zrobienie tak zwanej konsolidacji po to, żeby zamiast kilku rat mieć jedną, często nawet mniejszą. I mamy jeszcze trzeci rodzaj spłaty przed czasem, to po prostu mamy gdzieś dodatkową gotówkę, może jakieś inwestycje, może jakiś spadek, czy zarobiliśmy jakieś pieniądze i chcemy ten kredyt zamknąć, żeby nie płacić raty. To czy to jest refinansowanie, czy konsolidacja, czy też wcześniejsza spłata po prostu, to w takiej sytuacji zachodzą jeszcze inne okoliczności. Tutaj również ustawa mówi o tym, że masz dokładnie ograniczony odcinek czasu, gdzie możesz powołać się na sankcję kredytu darmowego, czyli odzyskać wszystkie prowizje, ubezpieczenie i odsetki, które zapłaciłeś w tym kredycie. Ale od kiedy liczymy ten rok? Czy liczymy go od daty, kiedy ty spłaciłeś kredyt? Nie. Liczymy go od całkowitego wykonania umowy. Co to oznacza? Ustawa o kredycie konsumenckim nałożyła na banki również taki obowiązek, że jeżeli kredyt został spłacony przed czasem, a prowizja została i ubezpieczenie pobrana jakby z góry, czy też doliczona do kapitału z góry i naliczona za cały okres, to musi być proporcjonalnie za ten niewykorzystany okres zwrócona po spłaconym kredycie. Omówmy to na przykładzie. W bardzo dużym uproszczeniu, nie wchodząc w dokładne wyliczenia, chodzi o zrozumienie zasady. Jeżeli na przykład wziąłeś kredyt na dziesięć lat, kredyt był na kwotę stu tysięcy, z czego dwadzieścia tysięcy to była prowizja i ubezpieczenie. I teraz ten dziesięcioletni kredyt, załóżmy, że spłaciłaś po pięciu latach, czyli z okresu kredytowania, na który została naliczona prowizja i ubezpieczenie, wykorzystałaś połowę. I teraz, jeżeli bank naliczył koszty w wysokości dwudziestu tysięcy złotych i spłaciłaś w połowie okresu, to w dużym uproszczeniu z tych dwudziestu tysięcy dziesięć tysięcy bank powinien Ci zwrócić po spłacie kredytu. Co jeśli bank tego nie zrobił? Jeżeli bank tego nie zrobił, to nie rozpoczął się okres roku od całkowitego wykonania umowy, w trakcie którego możesz powołać się na sankcję kredytu darmowego. Teraz być może wielu z Was zapyta: Grzegorz, no okej, bank mi oddał jakieś pieniądze. Skąd ja mam wiedzieć, czy bank oddał mi prawidłową ilość pieniędzy? A to już trzeba przeliczyć na naszym kalkulatorze i sprawdzić. Żeby to zrobić, to w opisie tego filmu masz link do zapisu na rozmowę z ekspertem z mojego zespołu, który dane, które dotyczą Twojego kredytu, wrzuci w nasz kalkulator i przeliczymy, czy bank zwrócił Ci taką kwotę pieniędzy, jaką powinien zwrócić. Bo jeżeli bank zwrócił Ci pieniądze, ale nie wszystkie, to nie nastąpiło całkowite wykonanie umowy i dwanaście miesięcy, w trakcie których możesz powołać się na sankcję kredytu darmowego, po prostu nie zaczęły jeszcze biec. Więc dalej masz jeszcze czas. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w wielu komentarzach pod moimi filmami czy rolkami pojawiły się pytania, a jeżeli spłaciłem dwa, trzy, pięć lat temu kredyt, bank niczego mi nie zwrócił, niczego mi nie oddał. No i właśnie dlatego trzeba sprawdzić umowę, trzeba sprawdzić te rozliczenia z bankiem i wtedy będziemy wiedzieć czarno na białym, Czy masz możliwość skorzystania z sankcji kredytu darmowego? Jeżeli nie wiesz, czym jest sankcja kredytu darmowego, to nagrałem odcinek, który dokładnie tłumaczy od A do Z, czym jest sankcja kredytu darmowego i tutaj będziesz miał w karcie link do tego nagrania. Obejrzyj je, a uzyskasz odpowiedź na pytanie, co może Ci dać sankcja kredytu darmowego. No ale teraz pojawia się pytanie, w dużym uproszczeniu, to ile pieniędzy mogę odzyskać przy takiej sankcji kredytu darmowego? Załóżmy takie hipotetyczne czysto liczby, po to, żeby wytłumaczyć znowu zjawisko, z jakim mamy do czynienia. Załóżmy, że kredyt był na sto tysięcy złotych. Z tego siedemdziesiąt tysięcy dostałeś do dyspozycji, czy zostały nimi spłacone inne zobowiązania, jeśli to była konsolidacja. siedemdziesiąt tysięcy to była kwota, którą bank faktycznie dał Ci do dyspozycji. piętnaście tysięcy to było ubezpieczenie i piętnaście tysięcy to była prowizja za udzielenie kredytu. Zakładając, że spłacałeś ten kredyt i zapłaciłeś pięćdziesiąt tysięcy złotych odsetek, to suma Twoich wpłat, czyli siedemdziesiąt tysięcy tego, co dostałeś do dyspozycji, trzydzieści tysięcy prowizja i ubezpieczenie mamy sto i pięćdziesiąt tysięcy odsetek to jest razem sto pięćdziesiąt tysięcy. W tym momencie, jeżeli bank skredytował Ci tą prowizję i ubezpieczenie i pobierał od nich odsetki w ratach kapitałowo-odsetkowych, to prawdopodobnie możesz skorzystać z sankcji kredytu darmowego. Jaki będzie rezultat takiej sprawy? Rezultat będzie taki, że musisz oddać tylko, czy też w zasadzie bank ma prawo do zatrzymania tylko i wyłącznie kwoty, którą Ci faktycznie dał do dyspozycji. Ile to będzie w naszym przykładzie? W naszym przykładzie będzie to dokładnie siedemdziesiąt tysięcy złotych. No to ile zwrotu możesz odzyskać w sądzie? W sądzie możesz przy takim spłaconym kredycie odzyskać te piętnaście tysięcy prowizji, piętnaście tysięcy ubezpieczenia i pięćdziesiąt tysięcy odsetek. Więc czy gra jest warta świeczki? Jeżeli ze stu pięćdziesięciu tysięcy możesz odzyskać osiemdziesiąt w sądzie, no to pytanie, które ja bym Ci teraz zadał, ile musisz pracować na to, żeby te osiemdziesiąt tysięcy zarobić? Zbliża się ten okres w roku, gdzie święty Mikołaj będzie odwiedzał wiele domów, ale pytanie, czy ty chcesz być takim świętym Mikołajem, który takie osiemdziesiąt tysięcy zostawi w prezencie w banku? Czy uważam, że tak będzie? Nie sądzę. Dlatego jeżeli masz taki spłacony kredyt, a bardzo często podchodzimy do tego jako kredytobiorcy tak, a już dobra Grzegorz, spłaciłem ten kredyt, temat zamknięty, nie chcę do tego wracać. Czy osiemdziesiąt tysięcy? Przy takim hipotetycznym przykładzie oczywiście, dla każdego trzeba to wyliczyć indywidualnie. Czy takie osiemdziesiąt tysięcy, czy czterdzieści, czy trzydzieści, to nie jest gra warta świeczki, żeby się po to pochylić? Poddaję to Twojej rozwadze, ale wiem, co ja bym zrobił na tym miejscu. Nie zostawiłbym tam ani złotówki. Kto może z tego skorzystać? Pierwsza sprawa, nie dotyczy to kredytów wziętych lub powiązanych z działalnością gospodarczą lub celami inwestycyjnymi, czyli mówimy o możliwości, z której mogą skorzystać jedynie konsumenci, czyli osoby, które wzięły na swoje prywatne cele lub jeżeli cel nie został w ogóle sprecyzowany w umowie kredytowej. Druga rzecz jest ograniczenie kwotowe. Górna granica, która wynika z ustawy, to jest dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. Do tej kwoty kredyty mogą skorzystać z sankcji kredytu darmowego, powyżej już nie. Kwota dolna, i tutaj bardziej jest to kwestia, jakie sprawy my prowadzimy, to kredyty od kwoty czterdziestu tysięcy złotych, więc widełki mamy od czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Jeżeli taki kredyt miałaś, być może dalej płacisz, bo to wcale nie oznacza, że osoby, które płacą taki kredyt, nie mogą z tego skorzystać, a jak najbardziej. Tylko inaczej będą wyglądały wyliczenia, ale to już ekspert podczas rozmowy na ten temat odpowie. Kolejny czynnik, który trzeba wziąć pod uwagę, to rodzaj kredytu. Mówimy o kredytach gotówkowych oraz kredytach konsolidacyjnych. I te rodzaje kredytów, jeżeli taki masz, to pod spodem jest link do zapisu na rozmowę z ekspertem. Kliknij w niego, wypełnij formularz, a ekspert z mojego zespołu zadzwoni i sprawdzi, czy masz prawo do tego, żeby skorzystać z sankcji kredytu darmowego. Taka analiza jest bezpłatna, nic nie kosztuje. I ile pieniędzy masz do odzyskania. Następnie powie Ci, jak wygląda cała procedura postępowania. I teraz, moi drodzy, dla tych z Was, którzy mają takie kredyty złotówkowe lub mieli i macie pytania, to bardzo proszę, napisz to pytanie w komentarzu, a ja przygotuję, jeżeli tych pytań będzie odpowiednio dużo, przygotuję albo rolkę, albo kolejny odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania z komentarzy. Drugi rodzaj kredytów, którymi się zajmiemy, to kredyty we frankach, w euro, dolarach, jenach i tak dalej, i tak dalej, które były udzielane w latach mniej więcej dwa tysiące do dwa tysiące dziesięć, gdzieś w tym okresie przede wszystkim, tam apogeum to było rok dwa tysiące sześć dwa tysiące osiem i w tym czasie było ich najwięcej udzielonych. I tu też, jeżeli chodzi o same kredyty frankowe, to jest Was czterysta tysięcy rodzin, które spłaciły swój kredyt. I co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że w ogóle jeżeli chodzi o kredyty spłacone, to banki, które szeroko reklamują program ugód z frankowiczami, w ogóle nie biorą pod uwagę ugód z frankowiczami, którzy kredyt spłacili. To, co zauważyłem, to to, że część frankowiczów, która kredyt spłaciła, też macha na to ręką. Zupełnie nie rozumiem dlaczego. Przecież przy takim kredycie, jeżeli wziąłeś kredyt na trzysta tysięcy, a spłaciłeś sześćset, to odzyskania jest trzysta tysięcy. I tutaj nie mamy tego ograniczenia kwotowego, czyli to nie jest tylko do dwustu pięćdziesięciu pięciu tysięcy, tylko w ogóle nie ma ograniczenia kwotowego, jest tylko to dolne, jest to granica około pięćdziesięciu tysięcy spraw, jakimi my się zajmujemy. No i teraz pytanie, czy tutaj sprawa się jakoś przedawnia? Jak daleko wstecz można się cofnąć, żeby taki kredyt podważyć? I te same rzeczy dotyczą również kredytów tak zwanych Alicja, które przez P K O B P były udzielane w latach dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem. Tak, nie pomyliłem się ani trochę. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, mniej więcej w tym przedziale czasowym były udzielane kredyty Alicja. Jest ich udzielonych około sto tysięcy. Większość tych kredytów jest do tej pory spłacona, bo były refinansowane złotówkowymi lub frankowymi. Często frankowe, jak frank poszedł do góry, były refinansowane później gotówkowymi, więc zawsze warto sprawdzić taką umowę. Dotyczy to również kredytów złotówkowych, które miały tak zwane klauzule zmiennego oprocentowania, gdzie tak jak we frankowych bank manewrował kursem franka i w ten sposób zwiększał swoje, sobie marżę, tak przy kredytach ze zmiennym oprocentowaniem i one były udzielane w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące osiem, złotówkowe kredyty. Bank miał taki suwak w umowie, tak to nazywam suwakiem, dzięki któremu mógł zmieniać oprocentowanie na przykład decyzją zarządu banku albo na skutek zmian makroekonomicznych na świecie. Czyli to bank decydował w zupełnie nieprzewidywalny sposób wysokością Twojego oprocentowania, co za tym idzie wysokością Twojej raty, a to oznacza, że bank jednostronnie narzucał warunki umowy. Takie zapisy są abuzywne, czyli niedozwolone, nieuczciwe i skutkują unieważnieniem większości takich umów. Więc jeżeli masz tego rodzaju kredyt, masz bądź miałeś, czy miałaś i spłaciłeś taki kredyt frankowy, euro, dolarowy czy złotówkowy z lat dwa cztery dwa osiem, czy kredyt Alicja, to pytanie, jak dawno, czyli jak daleko od momentu, kiedy go spłaciłeś czy spłaciłaś, możesz upomnieć się o swoje pieniądze. I tutaj T S U E stoi na bardzo jasnym stanowisku chroniącym konsumenta. Masz termin przedawnienia, on się zmieniał w międzyczasie, najpierw był dziesięcioletni, od dwa tysiące osiemnastego jest sześcioletni, ale przyjmując dziesięć czy sześć lat nie ma w tej chwili znaczenia, ma znaczenie moment, czy on już biegnie, czy już Ci się liczy te sześć bądź dziesięć lat terminu przedawnienia. Według Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej termin przedawnienia dla konsumenta, jeżeli ma nieuczciwe zapisy w umowie, nie może zacząć biec, zanim konsument nie dowiedział się o tym, że ma nieuczciwe zapisy w umowie. Więc jeżeli ten odcinek to jest w ogóle dla Ciebie pewne novum i właśnie dlatego obserwujesz ten kanał, albo być może zaczniesz go obserwować po tym odcinku, bo chcesz o takich rzeczach się dowiadywać, chcesz być świadomy wszystkich bankowych szwindli, a tutaj je demaskujemy bez znieczulenia, to być może właśnie dzisiaj jest ten dzień, kiedy właśnie dowiedziałeś się, że Twoja umowa może mieć nieuczciwe zapisy. Jeżeli to dzisiaj się dowiedziałeś, to w największym uproszczeniu to od dzisiaj dopiero zaczyna Ci biec termin przedawnienia, no ale to jeszcze bank musiałby udowodnić, że dzisiaj się dowiedziałeś. Ale w dużym uproszczeniu, to od dzisiaj masz również dziesięć bądź sześć lat, zależy kiedy były płacone raty, na to, żeby podważyć tą umowę, pozwać bank, doprowadzić do zwrotu pieniędzy na skutek tego, że takie zapisy w umowie były nieuczciwe. I teraz zobacz, jeżeli masz taki kredyt spłacony, spłaciłeś sześćset, kredytu było trzysta, to na stole do odzyskania leży trzysta tysięcy. Zupełnie nie potrafię zrozumieć, dlaczego ktoś miałby nie chcieć tych pieniędzy podnieść, jeżeli bank pobrał je nieuczciwie, jeżeli bank cię naciągnął przez to, że stosował nieuczciwe zapisy w umowie. Ale teraz jak sprawdzić, czy akurat w Twojej umowie, na przykład złotówkowego kredytu z lat dwa tysiące cztery do dwa tysiące osiem, frankowego, euro, dolarowego w jenach, czy jakimkolwiek, jakiejkolwiek innej walucie, czy kredytu Alicja, były nieuczciwe zapisy? Również pod spodem w miejscu na opis tego filmu i w pierwszym komentarzu znajduje się link do zapisu na bezpłatną rozmowę z ekspertem z mojego zespołu. W trakcie takiej rozmowy sprawdzamy, Czy taka umowa ma nieuczciwe zapisy? Czy można z wysokim prawdopodobieństwem wygranej pozwać bank i odzyskać swoje pieniądze? Jeżeli mówimy o kredytach gotówkowych czy konsolidacyjnych branych po osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, to od momentu spłaty, jeżeli spłata nastąpiła zgodnie z harmonogramem, masz dwanaście miesięcy na skorzystanie z prawa do sankcji kredytu darmowego. Jeżeli spłaciłeś bądź spłaciłaś przed czasem, to od momentu, kiedy bank zwrócił Ci tą należną część niewykorzystanego okresu, czy też prowizji i odsetek, prowizji i ubezpieczenia za niewykorzystaną część okresu kredytowania, a czy zwrócił właściwą, to sprawdzimy podczas rozmowy, to dopiero od tego momentu kompletnego rozliczenia z bankiem zaczyna biec dwanaście miesięcy, więc jak bank Ci nic nie zwrócił, to jeszcze nie zaczęło biec dwanaście miesięcy, więc można działać. Jeżeli umowa ma nieuczciwe zapisy, przy kredytach frankowych, euro, alicja złotówkowych czy złotówkowych z lat dwa tysiące cztery dwa tysiące osiem, termin przedawnienia rozpoczyna się od momentu, kiedy dowiedziałeś się, że masz nieuczciwą umowę, a żeby to sprawdzić, w obu przypadkach zapisz się na rozmowę, eksperci z mojego zespołu zadzwonią, sprawdzimy to bezpłatnie i powiemy Ci, jakie są możliwości działania. I teraz napisz mi proszę, czy, zwłaszcza jestem ciekaw wśród moich widzów, którzy w dużej części to frankowicze, którzy do tej pory obserwowali ten kanał, bo dopiero od niedawna e, publikuję treści na temat tych złotówkowych kredytów i sankcji kredytu darmowego, to napisz mi, czy Ty w swoim portfelu również masz takie kredyty gotówkowe albo ktoś z Twojej rodziny. Czy znasz takie osoby, ile ich jest, które mają taki kredyt gotówkowy, które brały w tych latach i czy znasz innych frankowiczów, którzy nie walczą? Jestem ciekaw, dlaczego jeszcze nie ma tylu osób, ile powinno być w sądach. Daj łapkę w górę, zostaw komentarz, nawet jakikolwiek, dla, pod tym filmem, żeby algorytmy tego YouTube'a poniosły ten film do osób, które być może właśnie machnęły ręką. Być może właśnie powiedziały, a co mi tam. A na stole leży być może kilkaset tysięcy złotych do odzyskania. To jest chyba najlepszy prezent, jaki możesz zrobić swoim kolegom z pracy, sąsiadom, czy komuś z bliskich, znajomych bądź rodziny. Nie wiem, czy wiesz, że banki pozywają klientów o kapitał, tych klientów, którzy już ich wcześniej pozwali. Pytanie, czy bank może to robić i kiedy takie roszczenie się przedawnia. Omówiłem ten temat w tym odcinku. Jeśli go nie oglądałeś jeszcze, to koniecznie zrób to teraz.